Tu Radio Kraków, jest trzynasta trzydzieści, wtorkowe wydanie programu O tym się mówi i spotkanie ze sportem. Kuba Niziński, jego gość Kuba, sto dziewięćdziesiąta dziewiąta Święta Wojna, nie pomyliłem się.
Nie, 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 tak jest.
Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Marek Motyka.
Dzień dobry Państwu.
sto dziewięćdziesiąty dziewiąty.
No, to już kawał czasu.
Trochę, trochę czasu, tak? W ilu meczach derbowych pan grał?
No ja byłem dwanaście lat w Wiśle Kraków. To można powiedzieć, że prawie z dwanaście meczy na pewno, ale graliśmy jeszcze Świętą Wojnę w styczniu, kiedy były te boje o herbową tarczę. To to też...
Specjalne wydarzenie wtedy w Krakowie.
No tak, to, to były takie derby, bo tutaj się grało bez względu na to, w jakiej grupie rozgrywkowej kluby grały. Myśmy grali w Ekstraklasie, Cracovia grała czy to w trzeciej, czy w drugiej lidze. I to nie odgrywało takiej roli, bo derby były derbami i kibice zawsze dopisywali w styczniu na śniegu. I wtedy te boje o herbową tarczę, no to była taka konfrontacja na początku roku, żeby się tutaj przystawić dla, przystawić Wiśle zawsze, bo ponieważ graliśmy troszkę wyżej zawsze od Cracovii, no to tutaj już nie było kompleksów, tu się wychodziło na boisku i się to wszystko wyrównywało i muszę powiedzieć, że wcale nie było łatwo.
Tak jest. No nie, bo to były specjalne mecze zawsze, bez względu na to, które miejsce w tabeli, bez względu na to, jakie zasoby piłkarskie to derby, te wielkie emocje wywołują. Reprezentant Polski Marek Motyka, piłkarz Hutnika Kraków, Wisły Kraków, Cracovii. Ile pan razy w życiu usłyszał pytanie, za kim jesteś?
Znaczy ja powiem tak, tutaj zawsze to mówię i powtarzam, że cztery lata spędzone w Hutniku to jest mój początek piłki, takiej można mini, mini kariery powiedzieć. Hutnik mnie wyłowił z żywca i jestem im bardzo za to wdzięczny, ponieważ tam pierwsze kroki, które, które, które były takim przetarciem się przed dużą piłką, bo cztery lata pierwsze w trzeciej lidze, później w drugiej lidze, czyli ogrywałem się tam w Hutniku przy bardzo dobrych piłkarzach i później mając dwadzieścia lat dostałem propozycję z ekstraklasowych klubów i nie ukrywam, że mm, właściwie podpisałem już listę i wziąłem pieniądze z Ruchu Chorzów, bo do Wisły się bałem iść po prostu.
Że co, że poziom za wysoki, że będzie ciężko o, o, o wyjściowy skład?
Panie redaktorze, jeżeli na prawej obronie grała ikona, zawodnik, zawodnik yy, Antoni Szymanowski, no to takiego obrońcy Polska nie miała.
No tak, trochę pecha pan miał, <laughs> powiem szczerze.
No więc z kim ja miałem rywalizować? Więc dla mnie to była ikona, którą podglądałem grając w Hutniku, chodząc na mecze Wisły i było moim marzeniem, żeby przynajmniej w jakimś tam procencie grać tak jak on. Miałem później przyjemność grać z nim w szatni, być z nim w szatni, grać z nim w drużynie. Tylko dlatego y, udało mi się wejść do składu, że Antka przesunięto na, na ostatniego stopera, na takie libero, które on właściwie pod koniec y, kariery y, sobie zamarzył. A ponieważ był bardzo uniwersalnym piłkarzem, no to na tej pozycji sobie bardzo dobrze radził, a ja dostałem szansę grania na prawej obronie i dzięki temu zdobyłem Mistrzostwo Polski w siedemdziesiątym ósmym z Wisłą i miałem przyjemność grać w Pucharach Europejskich.
W szczególnej drużynie wtedy, bo to szczególne czasy były Wisły.
No powiem tak, przychodząc do Wisły byłem jedynym zawodnikiem obcym.
I paradoks polegał na tym, że ja pochodziłem z Żywca, cztery lata byłem w Hutniku i z Hutnika przychodząc, czyli z lokalnego rywala, wchodziłem do szatni, gdzie było dwudziestu prawie dwóch reprezentantów Polski różnych kategorii wiekowych. Więc załapanie się do podstawowego składu to naprawdę było, trzeba być mega kozakiem, żeby się przy takich zawodnikach załapać. Wisła z mojego rocznika wtedy miała mistrza Polski z trenerem Franczakiem, bo przecież i Nawałka, Lipka, Budka, Wróbel, to są wszystko chłopcy, którzy później grając y, jako mistrzowie Polski juniorów dostawali szansę grania w pierwszym zespole i tworzyli właściwie kręgosłup tego zespołu. Y, Byliśmy uzupełnieniem Kazia Kmiecika, Kapki, y, Płaszewskiego, Maculewicza, Szymanowskiego, Musiała. Tak, także tutaj to, co Wisła wtedy preferowała, było bezcenne, ponieważ bazowała na swojej młodzieży.
No tak, tak jak pan powiedział, jedyny obcy w drużynie, choć przyszedł z Hutnika Kraków właściwie. Wtedy można było powiedzieć o grze Wisły Kraków, czy o Krakowie, że to jest krakowska piłka. Czy obecnie te drużyny grają jeszcze krakowską piłkę? Czy to już jest taki mit, legenda i powiedzenie?
Ja myślę, że to się już bardzo zmieniło, że no niestety czasy, czasy się zmieniły też, jeżeli chodzi o transfery, o, o, o młodzież. Za naszych czasów zawodnik, który mógł albo chciał wyjechać za granicę, to musiał skończyć dwadzieścia osiem lat. Początkowo było trzydzieści, później było dwadzieścia osiem.
Żeby myśleć w ogóle o wyjeździe.
Żeby w ogóle myśleć, bo nie, nie mógł człowiek dostać zgody. Ja pamiętam, jak byliśmy w Belgii na tournée i taki milioner z Charleroi, który kupił Kmiecika, zobaczył mnie na forstoperze i mówi: La Bulldozer, La Bulldozer, ty zostaniesz, ty będziesz grał u mnie. No ale ja nie dałem rady grać w tym, w tym momencie, bo miałem dwadzieścia cztery lata, nie mogłem tam grać. Dwóch pułkowników koło mnie chodziło, pan Michaliszyn i pan Snopkowski. Pilnowali mnie, żebym do, do kraju wrócił. Ja oczywiście i tak sam bym nie został, bo miałem żonę młodą w Krakowie i świeżo urodzone dziecko, więc wiadomo, że, że, że byłem lojalny i tutaj nie, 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 nie chciałem myśleć w ogóle o wyjeździe, ale widziałem, jaka jest sytuacja, że gdybym wtedy wyjechał, no to prawdopodobnie bym był dzisiaj w innym miejscu.
Mhm. No dobrze, a ta krakowska piłka teraz to jest krakowska piłka? Czy, czy, czy ta mieszanka narodowościowa to, to, to już zupełnie jest historia?
Znaczy, znaczy mnie kiedyś ktoś zapytał, czy nasza generacja, nasz zespół Wisły dałby sobie dzisiaj rady z obecną Wisłą, gdzie ja, ja bym się zapytał, a czym ona się różniła?
Mhm.
Myśmy wtedy właśnie słynęli z krótkiej gry, krótkimi podaniami, częstą, częstym kontaktem, grając po ziemi, tak? Czyli po prostu tak jakbyśmy troszeczkę wyprzedzili epokę, bo Tak dzisiaj wszyscy próbują grać, czyli grają atak pozycyjny, często, częstą zmianą pozycji, dużym, dużą ilością kontaktów piłki. A myśmy właśnie w tym czasie tak grali, bo zazwyczaj liga grała długą piłką, były duże przestrzenie między zawodnikami. Dzisiaj zmieniło się tylko to, że przestrzenie między zawodnikami się zmieniły, bo przedział jednego stopera od drugiego stopera w, w, w drugiej drużynie to jest przedział trzydzieści pięć czterdzieści pięć metrów.
Mhm.
Przedtem się grało na sześćdziesięciu siedmiu, siedemdziesięciu metrach.
No, ale to jeszcze trzeba było umieć tak grać.
Było to porozciągane. Znaczy myśmy to lubili. Nie ukrywam, że jak myśmy na przykład grali w dziadka przysłowiowego cztery na dwa, to myśmy młodzi zawodnicy siedzieli na piłkach, czekali w środku, żeby się załapać z, ze starszyzną. I jak taki Staszek Gonet, Maculewicz, Kmiecik, Kapka przyszli na rogi i żeby tą piłkę złapać, a graliśmy dowolną grę, bez, nie tak jak dzisiaj na dwa kontakty albo bez, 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 bez kontaktu, tylko z pierwszej piłki. To trzeba było normalnie koszulkę wykręcać. Pamiętam, jak Lenczyk przychodził i oglądał nas po takim dziadku, to mówi: Boże, panowie, wy wyglądacie, jakbyście już dwa treningi zaliczyli. No ale to procentowało, bo uczyliśmy się od tych starszych zawodników właśnie tej gry dołem i trzeba było na ślizgach jeździć, żeby piłkę odebrać. To nie było litości.
Wygralibyście z tą Wisłą?
Czy, czy wygralibyśmy? Na pewno w tej konfrontacji nie bylibyśmy na straconej pozycji, natomiast y, uważam, że mieliśmy bardzo mocną ekipę i pewnie, że tutaj czasy pana Cupiała, który, który y, skupił do Wisły najlepszych piłkarzy polskich i, i, i zrobił bardzo mocny team, gdzie później co roku praktycznie Wisła zdobywała mistrzostwo i grała w pucharach europejskich, był bezcenny. Myśmy byli w innych realiach, w innych czasach, innych, w innych finansach i, i myśmy bazowali na wychowankach. I to się też w Polsce podobało, bo ludzie lubili przychodzić na Wisłę. Myśmy, zdobywając mistrzostwo, grając na innych stadionach, zawsze zapełniali stadiony do końca, bo ludzie widzieli, że my gramy widowiskową piłkę. My nigdyśmy się nie bronili, tylko zawsześmy grali ofensywnie. Zawsze chcieliśmy strzelać dużo bramek. Myśmy z Leszkiem Lipką, który grał na prawej pomocy, a na prawej obronie, zakładali się, ile siatek założymy przeciwnikowi.
No tak. No tak. No dobrze, to teraz już współczesność i dzisiejszy mecz wieczorem, stadion przy ulicy Kałuży, Cracovia, Wisła. Jeszcze trzy tygodnie temu, jeżeli byśmy mieli wskazywać faworyta, to przypuszczam, że tym faworytem byłaby Cracovia. Sytuacja ostatnio się zmieniła.
W ogóle sytuacja się ostatnio zmienia, szczególnie Wisły i, i Cracovii, bo dotychczas zawsze Cracovia była w cieniu Wisły. Zawsze Wisła była wyżej, zawsze Wisła walczyła w pucharach. Od jakiegoś czasu Wisła o pucharach może tylko pomarzyć. Szczytem marzeń, szczytem marzeń jest górna ósemka. Natomiast tutaj Cracovia nie tylko, że przebiła się do tej górnej ósemki, ale uplasowała się w pierwszej trójce.
Ja myślę, że tutaj przyjście trenera Probierza i przede wszystkim mądre podejście pana prezesa Filipiaka, który sponsorując Lille, był tam na rekonesansie, oglądał sobie obiekty, przyjrzał się, jak to wszystko wygląda od kuchni, ta organizacja, finanse. Finanse on też przecież ma. I teraz była kwestia, żeby to mądrze zagospodarować, żeby tą bazę stworzyć, bo no niestety pokutuje w Polsce przede wszystkim brak bazy. Myśmy na Wiśle zawsze cierpieli, bo mieliśmy jedno, dwa boiska i z tymi boiska, na tych boiskach musieliśmy się dzielić z, z grupami młodzieżowymi. Dzisiaj jest w Myślenicach taka mini baza stworzona przez pana Cupiała, no ale wiemy, że to kosztuje, wiemy, jakie finansowe problemy ma Wisła i jakie są długi przede wszystkim klubu.
Mhm.
I dzisiaj ta perspektywa Wisły to jest tak naprawdę walka o przeżycie. Natomiast Cracovia, o dziwo, wyciągając wnioski właśnie z tych kontaktów francuskich, zauważyłem, że tak, yy, bardzo mądrze yy, robią zakupy. Tutaj widać, że trener Probierz yy, z zarządem analizuje i do, dobiera takich piłkarzy, którzy rzeczywiście przynoszą, przynoszą jakieś efekty, bo uważam, że obcokrajowiec powinien być zawodnikiem wiodącym, a nie siedzieć na ławie.
Tak jest.
I rzeczywiście ta, tak jest, takie jest credo.
Powinien być lepszy od Polaka, który tam jest.
Bo dlaczego ma blokować polskiemu zawodnikowi młodemu grę chłopak, który siedzi na, na, ten, na, na, na trybunie? No to ja uważam, że właśnie obcokrajowcy to powinny być uzupełnieniem tych luk, gdzie nie ma dobrych Polaków.
Mhm.
I to się zaczyna dziać. Tu rzeczywiście praca...
Czyli mo-, mo-, mądre podejście transferowe.
Tak, druga sprawa, dobór y, trenerów y, w grupach młodzieżowych. Y, tam jest bardzo mądry człowiek, trener ekstraklasowy, pan Kasperczyk. Były zawodnik Hutnika. Tak to jest bardzo rozsądny, mądry chłopak, skromny, który robi czarną robotę organizacyjną, organizacyjną i nadzoruje te wszystkie grupy młodzieżowe. I ja zauważyłem, że jak my jesteśmy w Małopolskim Związku i mamy spotkania Rady Trenerów, gdziekolwiek się jakiś zawodnik pojawi, gdzie tam któryś z trenerów gdzieś coś szepnie o jakimś zawodniku, tak, już, już się patrzy, a już w komórce jest zapisywany przez, tak, tak.
Że ktoś tam jest, na kogo Robert Kasperczyk już zapisuje, tak.
Gdziekolwiek jakiś turniej, gdziekolwiek jakieś spotkania młodzieżowych grup, trener Kasperczyk ma wszystkie nazwiska w palcu. I tu to zaczyna procentować, bo zauważyłem, że Cracovia, owszem, teraz, na dzień dzisiejszy wzmacnia się, żeby rzeczywiście z tą Legią powalczyć o czołową lokatę, no bo ja nie wiem, czy takie jest założenie, czy, czy, czy tu, tu jest odważne stwierdzenie trenera Probierza, że, że walczy o najwyższe cele, bo z jednej strony jakby powiedział, że nie walczy o mistrzostwo, to by mu ludzie zarzucali, że nie ma ambicji.
Mhm. No tak.
Z kolei jak powie, że gra o mistrzostwo, a nie zdobędzie tego mistrzostwa, no to też mają pretensje, że znowu buńczucznie się wypowiada.
Mhm.
No to co ten człowiek ma zrobić? No przecież po to buduje zespół, żeby zawsze przed zawodnikami stawiać najwyższe cele.
No tak.
Natomiast jeżeli się to nie uda spełnić, no to trzeba się teraz zastanowić, co zrobić, żeby to poprawić i żeby w następnej rundzie czy w następnym sezonie to zmienić. I teraz zauważyłem, że tak, już kończy się niedługo baza z prawdziwego zdarzenia, którą buduje Cracovia.
Mhm.
Grupy młodzieżowe poukładane i bardzo dużo się inwestuje w młodzież, bo proszę zauważyć, że Cracovia i Wisła z powrotem przywróciły rezerwy. Czyli ci chłopcy z juniorów, którzy wychodzą, jeżeli...
Oni mają gdzie się przetrzeć przez...
Ale ja zawsze mówiłem i myśmy to robili za czasów, kiedy ja byłem trenerem rezerwy w Wiśle na początku swojej kariery i Adam Nawałka był dyrektorem. On jeździł często do Włoch. We Włoszech przyglądał się, jak w Primavera, czyli ta młoda grupa piłkarzy, ma zorganizowaną pracę. Myśmy się zastanawiali, że półtora godziny czy, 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 czy dwie godziny to jest bardzo dużo dla młodzieży, że to może być za dużo. On przyjechał i powiedział, panowie, wiecie ile we Włoszech zawodnicy tych, tych samych roczników trenują na treningu? Trzy i pół godziny.
No tak.
Ja mówię, to jestem w szoku. I powiem szczerze, że właśnie Brożki, inni piłkarze, Nawotczyński, i ci wszyscy piłkarze, Kuzera, grali w rezerwie w czwartej lidze seniorskiej, ogrywali się tam, bo uważam, że granie w czwartej lidze czy w trzeciej lidze rezerwy i to zawodników, którzy w perspektywie będą grać w ekstraklasie, jest lepsze niż granie w juniorach.
To jakie będą, jaki będzie ten mecz derbowy?
Powiem szczerze to, co pan redaktor na początku powiedział, że jeszcze na początku rundy wydawało się, kiedy nie widzieliśmy tych czterech meczy wiosennych, że absolutnym faworytem, patrząc na tabelę, jest Cracovia.
Cracovia.
Wygrała ostatni mecz na Wiśle. Bardzo mocny skład prezentują. Widać to oficjalnie, że walczą o czołowe lokaty i być może też myślą o mistrzostwie. Nie wiem, czy dadzą Legii radę. Natomiast Wisła, no, tu cały czas martwimy się, żeby po prostu przetrwała i, i została w tej ekstraklasie, bo na ten...
Czyli to jest większe zmartwienie na ten moment niż...
Tak, ale jak ja po czterech meczach zobaczyłem Wisłę grającą, tak jak zobaczyłem, przy nowym trenerze, przy nowej organizacji yy, zarządu, gdzie widać, że już troszeczkę bezpieczniej finansowo to się wszystko obraca, już nie ma takiej paniki, jak przedtem żeśmy się martwili, czy, czy, czy w ogóle przystąpią do rozgrywek.
Mhm.
I nagle Wisła na wiosnę gra rewelacyjnie, świetnie gra w obronie, straciła bodajże chyba dwie bramki, nie, dwie, zaraz, Wisła straciła e, dwie bramki, strzeliła osiem, Cracovia straciła trzy, a strzeliła cztery.
Mhm.
Więc Cracovia straciła punkty z drużynami czołowymi, bo z Piastem, czyli z mistrzem Polski i z Legią.
No tak.
Natomiast tutaj głupio stracone punkty z Wisłą Płock mogą, mogą się odbić czkawką.
W Wiśle Kraków. Natomiast jedno jest pewne chyba w tym momencie, że będzie ciekawie wieczorem.
Zawsze na derbach jest ciekawie. Szkoda tylko, i tu nad tym ubolewam, że nie ma kibiców Wisły, że tu zaczyna się takie robienie komuś na złość. Z jednej strony nie dziwię, znaczy z jednej strony nie dziwię się też działaczom, bo jeżeli i z jednej, i z drugiej strony wpuściło się kibiców i później były zgliszcza, były zniszczone łazienki, były pourywane sedesy, no, no to, to krzesełka połamane, no to to rzeczywiście powoduje, że się trzeba nad tym zastanowić.
Myśli pan, że to złośliwość?
Ale z drugiej strony, co to za derby, gdzie nie ma kibiców przeciwnika? No, prawdziwe derby to są właśnie, kiedy, kiedy ci kibice mogą też wspomagać swoich piłkarzy i to jest bezcenne, bo teraz oczywiście w rewanżu Wisła nie, nie wpuści Cracovię i te derby nie będą takie pełne.
Poza tym jedna rzecz mi się marzy. Ja bym chciał kiedykolwiek zobaczyć, żeby prezesi Wisły i Cracovii na derbach siedzieli razem ze sobą.
Mhm. I mówili jednym głosem.
Proszę, proszę zobaczyć, można się kochać, nie kochać, ale trzeba się szanować. Każdy z tych prezesów jest prezesem klubu o wielkiej historii. I Cracovia ma wielką historię, i Wisła ma wielką historię. I to trzeba przede wszystkim szanować. I tacy ludzie, którzy reprezentują swoje kluby, powinni w tym dniu pokazać, że to jest święto.
Dawać przykład.
Święto zgody, harmonii w tym jednym dniu. Natomiast ja obserwuję Real Madryt z Barceloną. Dwa kluby, które się nienawidzą. Ale prezesi koło siebie siedzą, wygląda to elegancko.
Da się?
Da się.
Da się.
Czy to by komuś przeszkadzało? I to jest coś, co mnie na przykład trochę boli.
Apel Marka Motyki na przyszłość?
Znaczy ja bym się bardzo, ja mówię, ja bym się bardzo cieszył i byłaby to wielka klasa, gdyby właśnie y, prezesi jeden drugiego zapraszali na derby, bo to jest, uważam, y, zachowanie się prezesa z klasą.
Panie Marku, to dzisiaj w takim razie gorący wieczór nas czeka. Czekamy na dobry mecz, a w programie O tym się mówi w Radiu Kraków gościem moim i Państwa był Marek Motyka. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Kuba Niziński rozmawiał z naszym gościem. Za trzynaście minut wybije czternasta.
Radio Kraków.